Ignacy Krasicki. Chłop i Jowisz. Chłop stojący zazdrościł siedzącemu panu lepszego stanu i lżył niebiosy za takie losy, myślą zuchwałą, iż jednym nadto dają, drugim nadto mało. Rzekł wtem Jowisz: on chory, a ty jesteś zdrowy, lecz masz wybór gotowy. Chcesz bogactw? Będziesz je miał, lecz pedogrę razem. Uszczęśliwion wyrazem przyjął chłop złoto, ale legł kulawy. Wesoł był zrazu, lecz gdy ból żwawy coraz bardziej dokuczał, chłop narzekał i mruczał, a winując się o to, rzekł Jowiszu: wróć zdrowie, a weź sobie złoto. Z uskutecznieniem Jowisz się nie bawił, odjął bogactwa, pedogrę zostawił.